Halo, halo, siemaneczko wszystkim. Pierwsze pytanie, czy laguje streama? Jeżeli laguje, to po prostu będziemy tylko siedzieć na TikToku. Na TikToku też już zacznę. Dobra. Hejka Majcier, hejka Wampirynka, siemaneczko. Dawno ci nie było. Mnie też dawno nie było, wiadomo. Więc właśnie dlatego pytam, czy widać już? Widać, dobra. I tu, i tu widać. Pytanko, czy na live'ie na YouTubie wszystko jest ok? Sobie zobaczę. Na TikToku jest dobrze, a na YouTubie jest lekkie opóźnienie, ale jest gitarka. Kiedy ACMC? Kiedy dozbieramy w końcu na kompa? Kiedy dozbieramy na kompa? No na razie Pokemony. Na razie Pokemony. Zobaczymy, jak to będzie, co to wyjdzie. Dobra. Gitara jest. Dzisiaj otwieramy na pewno Twilight Masquerade, to jest pewne. No i może tego Prismatika zobaczymy. Zobaczymy to i to. Dzisiaj tak chcę na pewno 2 godzinki streamka, więc też nie ma co otwierać tego dużo. Jakby ktoś chciał, to zawsze można dokupić. To pootwieramy, ale takie moje to typowo Twilight. Oj. Twilight to jest typowo, na pewno na 100%, że będziemy otwierać. A oprócz Twilighta może ten Prismatic, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie. A jak na tym YouTubie, bo na TikToku cały czas mam przed sobą. Siemaneczko w ogóle wszystkim z TikToka. Na YouTubie jest... Ciężko mi powiedzieć, ale raczej mam nadzieję, że jest ok. Ewentualnie po prostu będziemy nagrywać na odcinek na YouTubie, a przeniesiemy się typowo na TikToka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra. Potrzebowałbym... Tak, tutaj mam te wszystkie toploadery i tak dalej. Dobra. To za chwilę będziemy mogli zaczynać sobie na spokojnie z otwieraniem tego wszystkiego. Sobie przyszykuję jeszcze stojaczki. Co tam u was słychać w ogóle? Piszcie, co tam u was słychać?
Bo na TikToku widzę jest ok, nic nie laguje, więc jest dobrze. Zobaczymy jak na tym YouTubie. Ewentualnie po prostu będziemy na YouTubie typowo odcineczek. Typowo odcineczek będziemy na YouTubie nagrywać. I zobaczymy. Dobra. Za chwilę sobie otworzymy tutaj. Czy na YouTubie laguje, ścina? Musicie mi mówić, bo ciężko mi powiedzieć. Bo patrzę i niby na OBS-ie jest ogólnie dobrze, ale na YouTubie tak ciężko mi powiedzieć. No dobra, widzę, że są ścinki, więc z YouTube'a ewentualnie wbijajcie na TikToka, a na YouTubie typowo będziemy odcineczek nagrywać.